W tym odcinku przedstawimy Państwu zadanie egzaminacyjne jazda drogami jednokierunkowymi o różnej liczbie wyznaczonych i niewyznaczonych pasów ruchu.
Drogi jednokierunkowe oznakowane są znakami informacyjnymi. Zachowanie kierującego na drodze jednokierunkowej niewiele różni się od zachowania na drodze dwukierunkowej. Występują pewne różnice podczas zmiany kierunku jazdy. Drogi jednokierunkowe oznakowane są znakiem informacyjnym D3.
Podczas prowadzenia pojazdu niezwykle ważna jest świadomość, jaką drogą się poruszamy, a tą możemy pozyskać jedynie poprzez właściwą obserwację znaku przy wjeździe w daną drogę. Podczas tego zadania egzaminator sprawdzi Państwa umiejętność w zakresie odczytywania znaków drogowych.
Ważnym elementem podczas wykonywania tego zadania jest umiejętność zajęcia pozycji podczas zmiany kierunku jazdy w lewo.
Należy przy tym pamiętać, że aby zmienić kierunek jazdy w lewo z drogi jednokierunkowej, należy zbliżyć się do jej lewej krawędzi.
I proszę skręcić w lewo na najbliższym skrzyżowaniu. I proszę skręcić w lewo na najbliższym skrzyżowaniu. Proszę skręcić w lewo na najbliższym skrzyżowaniu. Na najbliższym skrzyżowaniu proszę skręcić w prawo. I proszę jechać prosto. Na skrzyżowaniu najbliższym proszę skręcić w lewo.
Na najbliższym skrzyżowaniu proszę skręcić w lewo. W dalszym ciągu proszę jechać prosto. Jazda drogami jednokierunkowymi to zadanie, które będzie na Państwa trasie egzaminacyjnej. Istotnym elementem jest świadomość, że właśnie znajduje się na drodze jednokierunkowej, dlatego że wykonanie skrętu w lewo w większości przypadków będzie wymagało zajęcia innej pozycji na jezdni niż jest to zazwyczaj na drodze dwukierunkowej. Najczęściej popełnianym błędem to właśnie nieprawidłowa pozycja przed wykonaniem skrętu w lewo z drogi jednokierunkowej. Proszę pamiętać, że aby wykonać zmianę kierunku jazdy w lewo, znajdując się na drodze jednokierunkowej, należy zbliżyć się do jej lewej krawędzi. Chyba że wymiary pojazdu uniemożliwiają skręcenie zgodnie z tą zasadą lub dopuszczalna jest jazda wyłącznie w jednym kierunku.